Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Dune Spice Wars. Jeżeli jesteście żądni walk wojskowych, dyplomatycznych intryg i akcji wywiadowczych, kontrwywiadowczych, to jesteście we właściwym miejscu. Zapraszam was więc na Dune Spice Wars. Przyznaję, miasto niebieskich naprawdę zacnie się prezentuje. Bardzo ładne, kolorystyczne, pasujące na tym tle pięknych gór. Ale co to? Wrogie jednostki? Oczywiście nie nasze, w, w żadnym pozorze. My postanowiliśmy chwilowo wstrzymać ataki na niebieskich, żeby tutaj faktycznie się móc przeorganizować. Ale kto powiedział, że sicze nie mogą najeżdżać tutaj neutralne? Czemu nie? Jakieś wydarzenie mamy. Co tu się wydarzyło? Siła robocza, nie ma problemu. Ale wiecie co? Tak sobie myślę, że może skoro, słuchajcie, tak ładnie oni tutaj zrobią zamieszanie na północy, a tu taka biedna, bezpańska wioska stoi, może byśmy się tym zaopiekowali? No wiecie, jakby tu przyszedł czerwony i miał przejąć to terytorium, to my byśmy tego nie chcieli, prawda? Trzeba by tutaj zdecydowanie pomóc. Tylko, tylko pytanie, czy moment... A proszę! Czy tu była jakaś jednostka? Dobrze, że w takim razie nie wykorzystaliśmy tego. Operacja przeciwko mnie. O, znowu niewidzialny rynek. A, dobra. Wrogie jednostki w pobliżu terytorium. A, bo oni sobie spacerują. Słuchajcie, no to co? Jeżeli oni faktycznie tam robią takie zamieszanie, a ja się boję, że czerwoni tutaj będą chcieli przejąć tą osadę taką bezpańską, bo wiecie, właśnie oddział kolejny został o, zabrany, to wiecie co? Odwiedźmy ich tutaj, odwiedźmy, ochrońmy, bo jednak ja się boję, że tutaj to miasto padnie łupem czerwonych, a czerwoni naprawdę się mocno tutaj panoszą, więc nie chcemy. Nie chcemy zrobić tego, żeby faktycznie był problem. Słuchajcie, no to trzeba się zaopiekować tym miastem. A jeżeli mnie pamięć nie myli, jeżeli to, co zauważyłem w tamtej osadzie, tak, okazuje się, słuchajcie, jest akcja taka, ja to zauważyłem przy tej osadzie, jak przejmowaliśmy, tylko niechcący tam zlikwidowałem tą wieżę. W momencie, kiedy wioska wstaje w oblężenie, wszystkie systemy obrony zostają wyłączone, więc no zdecydowanie, zdecydowanie warto. Dobra, słuchajcie, przejęliśmy. Na razie widzę niebieski, jego to nie ruszyło, nie zainteresował się, trudno. Jego, jego sprawa, jak widzicie, w ogóle on nie dba o te swoje wioski, w ogóle. Więc no zdecydowanie trzeba samemu o tym pomyśleć, bo jeżeli czerwony by tu wbił, no to wiemy, jakby mogło to się źle skończyć, nie tylko dla nas, ale także dla niebieskich. Co tu się dzieje? Trwa oblężenie, mamy prośba handlowa, nie dziękuję, nie jestem zainteresowany. No i tak, żeby tą przejąć jednostką osadę, to potrzebujemy dwieście czterdzieści dwa punkty władzy do zrobienia, do ogarnięcia. W międzyczasie zrobię sobie jeszcze tutaj lotnisko, żeby łatwiej było nam w przyszłości przerzucać jednostki. Jak widzicie, produkcja przypraw jest gigantyczna, faktycznie te pięć żniwiarek robi tak genialną robotę. Jeszcze jakbym miał dodatkowo trzeci punkt obstawy na nie, to już byłoby rewelacyjnie. Na razie na dwóch całkiem leci. Prośba o komunikację, kto tam?
Podziwiam bogactwo twoich zasobów, jak mogę pomóc ci z nich korzystać? Myślę, nie trzeba, my sobie dajemy radę. Najwidoczniej ty nie dawałeś, więc my sobie damy radę, spokojnie, nie przejmuj się tym. Ale patrzcie, zapasy mamy gigantyczne i wszystko mamy na plusie. Zarobek jest taki średni, dlatego czekam na tą dwójkę. Na razie wolę narobić zapasy, żeby w późniejszym etapie ewentualnie sto procent sprzedawać. I tak przelicznik według mnie jest spory. Jak tam konkurencja? No kolega zdecydowanie, widzicie, trzymał rękę na pulsie, tu niebieski. Niebieski po prostu już zawija się, interes zamyka w takim razie.
Let's get to business.
Choć kasy, patrzcie, ile on ma pieniędzy.
How can I help?
Bardzo bogaty gościu. Natomiast tutaj, no trzeba będzie powiedzieć szczerze, że nie wiem, jak to oni, u, u nich to wygląda. Czerwoni mocno tutaj podgryzają ich, próbują coś tam wyczaić, ale jednak żółci cały czas trzymają, trzymają się twardo, nie odpuszczają. I to jest bardzo, bardzo fajne. Opłacono podatek imperialny, świetnie. No to co, słuchajcie, mamy to i jeszcze właśnie kolegium. I znowu w kolegium jest sędzia. Sędzia, który, widzicie, nie chce zejść, nie chce zejść z trybuny. No dobrze, trzeba będzie tą pozycję utrzymać, bo naszym celem jest jeszcze zdobycie przewodniczącego, a, a ostatecznie gubernatora. Mam nadzieję, że nam się to powiedzie. Jeżeli chodzi o hegemonię, jesteśmy z niebieskimi, a się, przepraszam, jesteśmy z czerwonymi, trochę się ścigamy, choć oni mają zdecydowanie więcej, no bo dużo walczą, tak, dużo tam walczą, więc no dosyć logiczne. Mimo wszystko będziemy starać się utrzymać naszą pozycję. Tutaj czerwoni się wpychają i to mi się nie podoba, więc prawdopodobnie tutaj będziemy już, słuchajcie, musieli się wzmocnić, więc już postawmy w tym momencie biuro rekrutacyjne. Nie, nie biuro rekrutacyjne, przepraszam. Tu ma być wieża, bateria rakietowa, która będzie odpierała wszelkie próby dokuczenia nam. Tylko tak, gdzie ja mogę ją najbardziej ustawić? Tutaj, słuchajcie, mogę ją tutaj postawić, więc postawmy, niech ją już to budują. Zastanawiam się, czy ewentualnie tutaj bym baterii nie postawił za trzysta pletonu. Ile taka wieżyczka kosztuje? Już nie sprawdziłem sobie. cztery, sześć. Wiecie co, jest to wykonalne, zwłaszcza jeżeli oni mają tu uderzyć, to mogło być niebezpiecznie dla nas, więc postawmy te systemy obronne, mogą nam naprawdę uratować skórę, a na pewno nie będą nam aż tak przeszkadzać, bo jednak mamy, słuchajcie, mamy możliwości, mamy finanse, więc pozwólmy sobie troszkę zaszaleć. O, tu jakiś zasób, co to jest? Czarny rynek, mogę zdobyć nagrodę i Solaris. Dobra, słuchajcie, nagrodę i przyprawę, proszę, Solaris i przyprawę, więc w takim razie wysyłamy tu. Misja się powiodła, bardzo dobrze. Właśnie, czarny rynek, czarny rynek to możemy, słuchajcie, rzucić tutaj w takim razie na tą okolicę, tylko tu zdobędziemy przyprawę. Z tego miejsca idealnie i mamy w takim razie wszystko. Czekamy, czekamy na kolejny czarny rynek, niewidzialny rynek, przepraszam, to jest niewidzialny rynek. Wykorzystujemy wszystkie zasoby, żeby tutaj im jak najbardziej dokuczyć. Uff, Tym razem po raz kolejny się udało i nawet nie jest zły wynik, słuchajcie, patrzcie, jakie głosowanie zawzięte. pięćset dwadzieścia jeden kontra pięćset sześćdziesiąt sześć. Gdyby nie rody mniejsze, to byśmy przegrali, bo Harkonnenowie naprawdę wcisnęli z tego naprawdę sporo głosów, sporo wydali, ale to nic, damy radę, słuchajcie, damy radę, pięćset sześćdziesiąt sześć głosów, przewaga, bardzo dobrze. Koszt rekrutacji jednostek, czyli czerwony trochę się uspokoi w najbliższym czasie, przynajmniej taki jest zamysł. Ja w tym czasie mam nadzieję, że uda mi się wbić badania do wezwań do broni, bo przydaliby się tutaj jednostki strażników i ciężkiej milicji na pewno tak. Póki co jestem troszkę na minusie, więc zaraz to poprawimy, zaraz to poprawimy, ogarniemy, już jest na plusie, już jest w porządku. A ci gdzie idą? Przepraszam bardzo, a ci się wybierają do nas? I skąd oni wyszli? Ale ewidentnie idą do nas, więc prawdopodobnie będziemy musieli się nimi szybko zająć. Ja już tutaj przygotuję się oczywiście do obrony, żeby tutaj nikt się nie wpakowywał nam na osadę. Proszę bardzo. I tutaj mam nadzieję, że uda nam się to niedługo przejąć. dwieście dwadzieścia pięć na dwieście czterdzieści dwa. Dosłownie moment nas dzieli od tego, żeby faktycznie to ogarnąć. A póki co likwidujemy jednostki wroga, które chciały się wedrzeć na nasze terytorium. Zajmujemy je tak naprawdę w na, zanim cokolwiek będą próbować robić. Ale ja nie chcę rakietami. Halo, co to za oszukiwanie? Jakie rakiety? No nie. Pseudo wsparcie dostali. Ja się tak nie bawię, słuchajcie. Ja się tak nie bawię. Oni dostali pseudo wsparcie. To jest oszukiwaństwo. Naprawdę to jest nie fair. O, jak miło. Jak widzicie, nawet czerw podziela naszą rację, że walka z nami się nie popłaca. <laughs> Haha, dobrze, bardzo fajnie. Natomiast to, że niebiescy mnie zaatakowali, nawet nich nie atakując, to było bardzo niesłuszne. Czerwoni troszkę się rozpanoszyli, słuchajcie. Trzeba tutaj pokazać im, że zdecydowanie nie mogą przejąć tej osady, bo ja się na to nie godzę. Mamy tutaj już, zostawiam sobie oddziały ratunkowe w razie czego, ale tej osady wy nie przejmiecie. Co to, to nie. Wynocha mi stąd, dziady. Ja tutaj nie będę z wami dyskutował. Proszę zająć się tą osadą. Proszę zlikwidować te drony przede wszystkim, bo drony są naprawdę uciążliwymi jednostkami. A i właśnie, dziękuję. Proszę zlikwidować. Nie będziecie mi tu nic przejmować. Zaraz będzie po was. Sio. Dziękuję. Jeden oddział poszedł. Prawdopodobnie za chwilę będzie drugi oddział. I skończy się wam zabawa na przejmowanie terytoriów, które nie powinny należeć do was. Właśnie, sio, wynocha stąd. Nie ma dla was tutaj miejsca. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No dawać chłopaki, jeszcze jeden cios, tak. Dobra, słuchajcie, tymi trzeba się zająć, bo zdecydowanie oni się tutaj pchają niefortunnie, ale co, przepraszam bardzo, tą osadę przejęli? O nie.
O nie, to nie należy do was. Proszę się tu nie wpychać. Co najlepsze baterię rakietową postawili, no ale raczej to nie będzie należeć do nich. Ja na takie coś nie zezwalam. Jeszcze tak z formalności mamy kolejne kolegium i jak widzicie już wydaję ostatnie głosy na przewodniczącego kolegium. Trzymajcie kciuki, żeby się to udało, żebym mógł to przejąć. Naprawdę zależy mi na tym niesamowicie, więc liczę na to, że to zdobędziemy. Fajnie byłoby być tym przewodniczącym kolegium, mieć pełną władzę nad, nad Landsraadem. A jak to wyjdzie? Wykryto najazd, przepraszam gdzie? A, tu najazd, słuchajcie, ale sądzę, że sobie dadzą radę, a jak nie, to ewentualnie tam jakieś małe wsparcie wyślę. A co to? O, koledzy się ruszyli do bitwy. To chyba trzeba będzie tu jakieś małe wsparcie wysłać w tym kierunku. Proszę bardzo, no zapraszam, zapraszam. Ja wam tutaj nie pozwolę się tak łatwo panoszyć. Co to, to nie. Proszę bardzo. Wchodzimy tutaj i uwaga, wyniki. Wyniki Landsraadu mamy. Przewodniczący kolegium. Jesteśmy przewodniczącym kolegium. Jeszcze tylko nam bratu-, brakuje gubernatorstwo Duny. A dostali Harkonnenowie po raz kolejny podziękowanie od nas i od Fremenów dla czerwonych. W każdym razie trzeba teraz się obronić w tym miejscu, gdzie tutaj naprawdę nie pozwolimy na panoszenie się wrogich jednostek. Trzymajcie, słuchajcie, się z dala stąd. Pytanie, czy ja mam gdzieś tu zwiat? Mam, słuchajcie, zwiat, bo zwiat mi pozwoli ewentualnie sprawdzić, czy nie mają jakichś dronów na wsparciu. To by było bardzo potrzebne dla nas. Rozwalić im drony. Właśnie, drony, drony, najistotniejsze są drony. Na pierwszym rzut oka, żeby drony im rozwalić. Tak, dziękuję i drony wywalajcie stąd. Wywalajcie stąd, sio, dziękuję, słuchajcie. Teraz bierzemy się im za te jednostki, proszę, idealnie. Proszę likwidować, nie będzie tutaj miejsca dla okupacji, nie będzie miejsca dla czerwonych. To ma być wszystko zlikwidowane. Kolejna jednostka padła, jeszcze tych rozwalimy, słuchajcie. Fajnie byłoby, gdyby tutaj jeszcze wsparcie mniej obrywało. Proszę tych likwidować. Dobra, mamy to. Jeszcze tutaj minimalnie, minimalnie, minimalnie tych. I chyba to będzie wszystko. Patrzę, czy ewentualnie nasze jednostki potrzebują jakiegoś, e, wsparcia. Tutaj by się przydało. I czerwoni wytłuczeni. No to super, słuchajcie. Nie ma tutaj dla was miejsca. Ja na takie coś się nie godzę. Proszę ich rozwalić, choć widzę te jednostki, Straż Rodu mocna, bardzo mocno zakłóc-, zakłócono. Otrzymujesz obrażenia plus dwa procent. Ale dobra. Udało się. Udało się, zlikwidowaliśmy. No i czekamy dwieście czterdzieści dziewięć punktów, aby tą strukturę przejąć. Bardzo dobrze. Tylko martwi mnie to, że niestety muszę iść w tym kierunku. Ja chciałem pójść na niebieskich, a tu teraz w tym momencie powoduje to, że się rozdzielam oddziałami. Bardzo jest to dla mnie niekorzystne. Boję się, że niebiescy wykorzystają i zaczną mnie atakować.
Bardzo niepokoją mnie te czerwone kropeczki na mapie w tej okolicy. A, to tylko małe oddziały wroga. No dobra, czyli można się szykować na to, że ktoś będzie chciał tutaj, słuchajcie, zaatakować. Ktoś będzie chciał tutaj pocisnąć nas w tym miejscu. Dobra, zobaczymy w takim razie, jak z tego wynikniemy. Póki co, z tego co widziałem, Kolegium Landsraadu, słuchajcie. Kolegium Landsraadu zaproponowało różne uchwały. Ja zmieniłem jedną, zmieniłem na kontrolę rynku. Bardzo sympatyczna zmiana, dzięki której możemy sporo zarobić i jeszcze więcej posiadając. Negocjacje podatkowe jeszcze lepiej, ale najbardziej nas interesuje gubernatorstwo Duny, słuchajcie. Wybrana frakcja zyskuje posiadanie tytułu gubernatora przez sześćdziesiąt dni, kończy się politycznym zwycięstwem. I chyba to już jest tak naprawdę koniec, koniec naszej przygody. Czy uda nam się zdobyć? Dowiemy się za sześć dni, albo za sześć dni plus minus czas głosowania. Póki co, słuchajcie, muszę wytrzymać tą potyczkę, która się szykuje. Nie wiem z której strony. Tutaj widzę niebiescy mają, obrywają od ludów niepodległych. Spoko. Interesuje mnie to jak najbardziej, bo zwraca im uwagę nie na nas, tylko właśnie na nich. Zbadano interesujące miejsce. Co mnie bardzo interesuje? To mnie interesuje na pewno, bo tu są zasoby, więc weźmiemy sobie te zasoby. Dziękuję. Natomiast bardzo mnie interesuje to, dzięki czemu nasze badania w końcu nad strażnikami będą zrealizowane. Trzeba by, słuchajcie, ewentualnie jeszcze wsparcie tu zrobić małe żołnierzami. Wyślemy sobie, słuchajcie, taki szybki lot. Zobaczcie, jak to lotnisko rewelacyjnie działa. Bierze, podlatuje, później leci i dziękuję. I o to chodzi właśnie, o tym wszystkim chodzi. I właśnie ruszyli, słuchajcie. Ruszyli, a my jesteśmy gotowi? Nie wiem, nie wiem, czy jesteśmy gotowi, ale na pewno wskoczyło nam wezwanie do broni, czyli strażnicy, ciężka milicja. To nam jest jak najbardziej na rękę, bo tutaj w tym miejscu milicję anuluję, wywalę tą milicję na koszt ciężkiej milicji. W takim razie zamieniamy tu, tu tak samo milicję zamieniamy na ciężką milicję, bo to jest naprawdę potężna jednostka, a nas stać na to. A my szykujemy się, słuchajcie, do walki, bo wróg, jak widzicie, się zebrał przy granicach, my mamy także przygotowanie, jesteśmy w tym miejscu, proszę to i proszę to, dziękuję. A my teraz wchodzimy, oczywiście łoimy ich, nie czekamy na to, aż oni zaczną nas atakować, my staramy się atakować pierwsi, tylko tak, pierwsza piechota, trochę do tyłu, dobra. Zaatakowaliśmy tylko. Z drugiej strony oni są z dala od naszej wieży. My tego nie chcemy, proszę tutaj tak się nie, nie pchać na nas tutaj. Wieżę trzeba najpierw zaatakować, dobra. W takim razie, słuchajcie, mamy to, wchodzimy, likwidujemy, likwidujemy szybkie jednostki. Nasze będą. Tutaj oczywiście wykorzystujemy przy, przeciwwagę. Dobrze, bardzo dobrze, zwiewajcie, gdzie pieprz rośnie, nie chcemy was tutaj. Teraz mogę jednostki przegrupować, a wy pociśniemy ich trochę, no może nie, bo jednak Czerw wyskoczy i będzie problem, na pewno tego nie chcemy. <laughs> Spuściliśmy wam manto i się proszę tutaj w takim razie nie panoszyć. To terytorium już należy do nas, a my mamy kontrakt z podziemiem. Co my mamy? Wykorzystaj jego kontrakt i rozpocznij operacje szpiegowskie. Albo możemy wy, wy, wygranie oblężenia wioski zajmowanej przez inną frakcję. No tego ciężko nam będzie ogarnąć, no trudno. Pytanie, czy to jest sabotaż wyposażenia, może jednostki, ale to nie nasze. Nie, nasze są w porządku, wrogie jednostki miały. A my oczywiście nie zapominamy, bo to są bardzo dobre rzeczy, zatrój zapasy i sabotaż wyposażenia to są naprawdę świetne zdolności, które musimy trzymać. No i pilnujemy, żeby nam się tutaj nikt nie wpakował. O nie, a co? O patrzcie, rzucili nam zawieszenie broni, czyli nikt nie chce tutaj walczyć. Spoko, zapraszam. <laughs> Chyba mają dość już potyczek, mają dość walk, a my póki co staramy się wybronić tutaj jak najwięcej. No wróg nie będzie miał tu łatwego zadania. Może, słuchajcie, udałoby nam się jeszcze ewentualnie niewidzialny rynek, dyplomacja, zawieszenie broni, sabotaż obrony, manipulacja tłumem, ale do tego potrzeba mnóstwo danych. No nie będzie to łatwe zadanie, ale sądzę, że sobie poradzimy. Natomiast tu rozstrzygnięcie, zabieramy to i chcę właśnie dane. Dane są w tych naszych żyrokopterach porozwalanych, więc zbieramy te dane. A tutaj, jak widzicie, kolejni buntownicy, bardzo dobrze, cisną ich. Nie czerwony, naprawdę. Należy im się porządne lanie od wszystkich. Nie odpuszczają, zdecydowanie nie odpuszczają, zdecydowanie chcą więcej, proszę. W takim razie tu, e, wy, wy stójcie, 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 stać, nie wychodzić z tego terenu, bo tutaj będzie problem. Proszę ich tu potraktować jak trzeba, nie przejmować się tymi jednostkami głupimi, proszę likwidować, cisnąć, zatrzymać ich tam, bo oni chyba będą ci próbowali się przebić na inną naszą lokację. Tak, zdecydowanie będą chcieli się tutaj przebić, więc trzeba ich zatrzymać. Tutaj trzymamy oddziały w odwodzie, żeby tutaj stali, pilnowali, a my staramy się ich naprawdę podgryźć, podgryźć. Dobra, słuchajcie, wracają, wracają, cisnąć ich w takim razie, cisnąć ich, nie pozwolić im przejść, a my tu stoimy, halo, nie przechodzimy. Proszę tu ładnie stać, my tu nie pozwolimy wam uciec. Tak, zatrzymaliśmy ich, super, świetna informacja. Czerw, uwaga, czerw, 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 wycofać się, wszystkie jednostki, wycofać się, bo jak czerw stracimy, dostaniemy od czerwa, to będzie naprawdę nieciekawie. Proszę czerwę, żeby tam wskoczył, byłoby super. Byłoby naprawdę rewelacyjnie. Póki co stoimy tu ładnie i ciśniemy. Słuchajcie, możemy się teraz bić. Oni są roztrzepani, nie wiedzą, co się dzieje. W takim razie proszę, ty czerw, no co jest z tym czerwiem? Dlaczego ten czerw ciągle nam świeci? Nie chcemy tutaj czerwia. Proszę, likwidujemy te jednostki. Dobra, natomiast wróg, walka, tutaj trwa walka. Wróg chyba będzie chciał tutaj przejąć tą osadę. Trzeba będzie, słuchajcie, wysłać wsparcie. Zdecydowanie weźmiemy te siły jako wspomagacz, więc bierzemy dodatkowe wsparcie, bo tutaj będzie to potrzebne. Dyplomacja, jak tam dyplomacja? Oczywiście wszystkie głosy lecimy na to, więc jak najbardziej ciśniemy to. Gubernatorstwo Duny przejmujemy, sześćset punktów, słuchajcie, wyzdaję wszystko, co mam.
Czerwia, mam nadzieję, że nam czerw tutaj nikt, nigdzie nikogo nie ugryzie, nie wskoczy. W takim razie przegrupujmy się to miejscem, dobra. Czerwonych tutaj lekko wytłuczemy i oni naprawdę nie będą mieli szans. Okej, krążą, oni co najlepsze krążą, a my tutaj możemy te jednostki wykorzystać, żeby im tutaj dokuczyć tak potężnie. Mam nadzieję, że to będzie dane. I do takim razie tak, jedna jednostka zostaje, a my resztą lecimy na czerwonych tutaj. Proszę nie pozwolić im tutaj, wy tam stójcie, pilnujcie, a my ich wytłuczemy. Wytłuczemy na cacy, żeby nie mogli tutaj wejść. Dobra, udało się. Czy tutaj się coś dzieje? Bo te działy dziwne miejsce idą. Oj, wiecie co? Obawiam się, że idą tutaj. Dlatego też zrobimy mały zamach stanu. Zrobimy im wjazd na chatę i liczę na to, że odwrócimy uwagę, bo czerwoni, czerwoni. Widzę, że tamci chyba idą nie tam, gdzie bym chciał. Tutaj tylko to przegrupowanie jednostek. Dobra, żeby niebieski, tak, niebieski rusza w to miejsce, zdecydowanie. Tego się spodziewałem, że będą chcieli to jakoś odbić. Trzymamy jeszcze trzy dni, słuchajcie, jeszcze trzy dni. Traktat zakończony, traktat zakończony, trwa walka w tym miejscu. A ci się ciągle próbują przebić. No nie wiem, co oni kombinują. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem, co oni kombinują. Natomiast ja spróbuję niebieskich odciągnąć od tamtego miejsca, żeby tutaj im dokuczyć. Oczywiście tutaj też w pewnym momencie wyciągnę. Wszystkim idą, czym się da. Nie ma problemu. Ale my chcemy badanie. Kurczę, jaka zawzięta walka, słuchajcie, się zrobiła. Sabotaż wyposażenia, e, zatruj zapasy, to powinno wystarczyć. Jeżeli stracę tamtą pole przypraw, to i tak mnie to nic nie boli, bo mam tą część, więc yy, to nie będę nad tym bardzo płakał. Ale oni się chyba zastanawiają nad tym jednak, co będą tu robić. W takim razie bierzemy, zlikwidujmy. Mam nadzieję, że jednak ich trochę to zastanowi, bo te jednostki tutaj, które mamy, są nawet silne, a kosztem przyprawy, słuchajcie, prawdopodobnie możemy nawet zrobić więcej. Możemy prawdopodobnie nawet zrobić więcej, poprzejmujemy, poblokujemy im i jeżeli dobrze pójdzie, tak, oni ściągają sobie teraz wsparcie, <laughs> haha, jasne, życzę powodzenia. Oczywiście tu już wchodzimy, tu już okupacja, tu już wchodzimy, tu też okupacja, robimy ich. Miejmy nadzieję, że naprawdę im podokuczamy do tego stopnia, żeby nie zastanawiali się, nie atakowali, bo im naprawdę nic z tego nie przyjdzie. Tak? Zastanowicie się? Dwa razy? A nie, jednak nie. Wsparcie sobie wysłali, ale tam wioskę okupujemy. Myślę o jednej rzeczy w tej kwestii, czyli mamy te ludy fremeńskich najemników. I mamy takie coś jak splądruj, wiadomo jakie zasoby, kasa, a czy pewnie w niego i tak to nie uderzy, bo sprawdzałem, on ma mnóstwo kasy, naprawdę ma mnóstwo, słuchajcie, czterdzieści pięć tysięcy. Kto ma tyle kasy? Kto w zdrowych zmysłach? Ma w ogóle nie ma przypraw, to go w ogóle zabolało. Dlate, dlatego tak się stało. Natomiast jakbym ja wyzwolił tą wioskę, to sądzę, że mu i tak ekonomia mogłaby siąść. Więc wiecie co? Nie, nie będę się zastanawiał. Wyzwalamy tą wioskę, tutaj niszczę te struktury. Mam nadzieję, że się uda. Natomiast tutaj myślę, żeby jeszcze zrobić wyzwolenie kolejnych wiosek. E, tylko tak, tu będą niszczyć. Tutaj my się skupiamy na tym, te jednostki przegrupować tu, żeby tą, jedno, tą wioskę zlikwidować. Fajnie by to sprzęgło się nam. Tutaj postaramy się wyzwolić, dokuczyć jak najbardziej. Natomiast mówię, oni jak tu wejdą, no będą się szykować. Mamy tutaj wprawdzie także tych swoich wojowników, ale takie oddziały tutaj są gigantyczne, raczej będzie ciężko. Tu mamy oblężona wioska. Co tu się dzieje? Halo? Jakiś bunt się tam wydarzył? Możliwe, słuchajcie, możliwe. My się tym musimy zająć. W takim razie do dzieła i wyniki kolegium Landsraadu. I uwaga, uwaga! Landsraad należy w pełni do zielonych. Czerwoni wzięli kontrolowanie rynku, poparli w większości, widzę też czerwoni, głosy na e, zarobek Solaris, a my i ludy mniejsze wydaliśmy i mamy gubernatorstwo. Teraz to utrzymać przez, przez sześćdziesiąt dni i zwycięstwo w pełni polityczne, bo mamy wszystkie stanowiska w kolegium, będzie nasze. Mam nadzieję, że się utrzymamy i tak właśnie zwyciężymy. A póki co musimy się skupić na tych potyczkach, choć wiecie co, tak sobie myślę, że oni chyba sobie dadzą radę, bo tu, jeżeli dobrze pamiętam, mamy ciężką milicję, ta jest gwardia naprawdę elitarna, nie powiem ci tam problemu. Tutaj, no tutaj ciągle się kręcą, nie wiem, czy będą atakować, czy nie będą, ciężko mi stwierdzić, co oni tutaj kombinują, natomiast tutaj robimy tak, że wyzwól, proszę, niszczymy tutaj tą ekonomię, niszczymy im wodę, żeby to z wodą nie mie-, żeby mieli ogromny problem. Co to jest za struktura? E, to jest biuro rekrutacyjne, to jest akurat stacja nasłuchowa, a to jest fabryka pletu. No nie, woda, woda, likwidować im wodę. Dokuczmy im, żeby faktycznie nie wiedzieli, co się dzieje, żeby faktycznie mogli, żebyśmy mogli tutaj wszystko rozwalać. Okej, niszczymy, niszczymy, zamieszanie robimy. No i prawidłowo, słuchajcie, prawidłowo, okej, tutaj odbijają tą, ale patrzcie, że szybko to faktycznie odbudowują. Mimo wszystko tutaj mamy znowu ludy. O, jak dobrze, ja ich lubię, ja ich bardzo lubię. Jakby przejęli tą wioskę, to byłoby super. Natomiast ta hegemonia, słuchajcie, ta hegemonia mnie mocno martwi, żeby czerwony tego nie zdążył wbić. Całe szczęście tutaj od-, odeparliśmy i te punkty hegemonii tutaj też powinny nam wskoczyć. Tu idzie burza, tu idzie w tym miejscu burza, my musimy się tym zająć, więc tutaj prze-, przegrupujmy. Staram się tutaj, żeby jednostki nasze żadne nie oberwały. Burza, przegrupujemy się tu, tutaj odbijemy, tutaj oni obrywają. Czyli niebiescy, <laughs> pomimo tego, że wpuścili tutaj oddziały swoje, no nic nie zyskują, naprawdę nic nie zyskują. I ch-, i to się chwali, i to się chwali, niech to zostanie. Słuchajcie, tu zostawiamy ten wywiad, żeby wiedzieć, czy wróg czasem nie uderzy na nas. Natomiast tutaj przejmujemy tą strukturę. Ok, woda dostała się. Teraz zajmiemy się, e, fabryką pletonu, czy...
Wiecie co, fabryka pletonu najbardziej chyba im tutaj dokuczy, żeby nie mieli tego w produkcji. A tutaj no, przejmować tą wioskę, dobrze, bunt, bunt musi być. Co ciekawe, jeszcze jedna rzecz, kontrakty z podziemiem. Mamy po raz pierwszy agent z cechą duch i to nawet zrobiliśmy dwa podbicia. Dobra, mamy to, bardzo fajnie, mamy nowego agenta. Ten agent posiada produkcję więcej danych. Dane, władza, co my możemy zrobić? Odporność na infiltrację tutaj, czy gildia kosmiczna? Sądzę, że gildia kosmiczna byłaby lepsza, bo tutaj są te fajne rzuty, więc to zostawiamy. Czerwoni się rozproszyli, nie wiedzą do końca, co teraz zrobić. A my niszczymy im infrastrukturę. Powinienem to w sumie już zrobić od dawna, no ale jakoś się nie składało. Nawet nie myślałem, że uwalnianie osady spod jarzma niebieskich da mi tak dużo satysfakcji. Mam wprawdzie jeszcze trochę czasu, mało, bo mało, ale spróbujemy jeszcze trochę podokuczać i spróbujemy tą osadę uwolnić z jarzma niebieskich. Natomiast nam się udało przejąć tą okolicę, czyli mamy Góra Idaho. A co nam to dało? Oczywiście hegemonię, dzięki czemu czerwoni cofnęli się. Czyli zabierając czerwonym tereny, które mają punkty hegemonii, możemy nie dość ich wycofać, to jeszcze sami zyskać. Bardzo plus, natomiast Góra Idaho daje nam ośrodek badawczy i to jest jak najbardziej na plus, to jest miejsce, gdzie na pewno będziemy chcieli postawić super ośrodek badawczy, więc postawimy to, proszę. I teraz się powiem wam szczerze, naprawdę zastanawiam, jeżeli dam, dałoby się przejąć zlew polarny, dałoby się region specjalny hegemonia plus tysiąc, no to byłoby coś boskiego, to byłoby coś świetnego. Ale chyba tak łatwo nie będzie, bo te oddziały, właśnie, gdzie ma w niebieski, niebieski, przepraszam, czerwony oddziały? Ja tutaj nigdzie nie widzę oddziałów czerwonego. Już długo nie widziałem i trochę mnie zaczyna to martwić. Tutaj wysyłam sobie jeszcze zwiat po, ewentualnie tutaj po tą jednostkę, ale właśnie ja tutaj nigdzie nie widzę. Trwa walka, jaka walka? A tutaj chyba ci żółci nas zaatakowali. Nie przejmujcie się, spokojnie, damy radę. Niebiescy już zgłupieli, nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Tutaj opanowują no, ludy neutralne kolejną wioskę. Daliśmy im sygnał do ataku, daliśmy im sygnał do wyzwolenia i dzięki nam właśnie teraz przejmują. A my bierzemy się za ostatnią wioskę, żeby ją wyzwolić. Nie wiem, czy zdążę, słuchajcie, nie wiem, bo tego czasu już tak mało jest, że nie mam pojęcia. Mimo wszystko, mimo wszystko staramy się tutaj o, y, oczywiście im pomóc w tych działaniach, że w tej wolności. Martwi mnie mimo wszystko, gdzie czerwony ma, jak widzicie, tutaj walka trwa będzie, no dosłownie będzie chwilka, bo te jednostki już nam znikają, ale martwi mnie, gdzie czerwony ma wojsko. Czy ktoś widzi wojsko czerwonego? Czy ktoś wie, gdzie jest wojsko czerwonego? Wykryto wrogą operację. Jaka to operacja? Freemeni? O, o, koleżanko, ja tego się nie pospodziewał po tobie.
Niepokojące wręcz bym powiedział. Dlaczego ty tak z nami pogrywasz? Dobra, słuchajcie, ja szybki zrobię pewien zwiat, gdzie są jednostki wroga. Mimo wszystko, słuchajcie, gramy już o ostatnią świeczkę. Ostatnie dni nas kończy, dzielą od ostatecznego dyplomatycznego zwycięstwa gubernatorstwa Duny. Kto wie, może zaryzykuje o hegemonię, ale czy się to uda? No tego jeszcze nie wiem. Póki co naprawdę nie myślałem, że tak dobrze nam będzie grał się w Dune. Prawdopodobnie kolejny odcinek będzie ostatnim finałowym zwycięstwa albo przegranej. To się tak naprawdę okaże. Przyznaję, to zakończenie było epickie. Mam nadzieję, że wam także się podobało, że podobają wam się te pojedynki, te zmagania w Dune Spice War. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Zapraszam was, Staniu, na finałowy odcinek już za dwa dni. Na razie, hej!